Pasmo Kultury. Witam Państwa serdecznie w pierwszym w roku dwa tysiące dwudziestym piątym wydaniu Pasma Kultury. Dzisiaj do naszego studia zawitał wyjątkowy gość, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, pan Marcin Kuchciński. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie marszałku, przyjechał pan do Elbląga tradycyjnie, aby spotkać się z dziennikarzami lokalnych mediów. To spotkanie ma, domyślam się, wyjątkową wartość dla pana.
Tak, e, przede wszystkim fantastyczni ludzie. Cieszę się, że, że mogę się spotkać z dziennikarzami. Cieszę się, że tak licznie odpowiedzieli na nasze zaproszenie. E, z reguły dziennikarze są blisko problemów, blisko ludzi, doskonale e, wiedzą, e, co w trawie piszczy. I to jest na pewno wyjątkowa okazja do, do wymiany doświadczeń, do wymiany swoich refleksji, spostrzeżeń. E, I za to również dziękuję, bo, bo, bo to dobry moment do tego, żeby pewne rzeczy zapisać nie tylko w głowie, później przeanalizować i być może wdrożyć w życie.
Panie marszałku, zatem jaki będzie rok dwa tysiące dwudziesty piąty? Jak wygląda sytuacja finansowa um, pana instytucji, um, województwa? Czy gospodarczo ten rok będzie takim rokiem, który zapamiętamy na długo?
Na pewno będzie to, to rok pełen wyzwań. Nasz budżet jest naprawdę budżetem dobrym, pełen inwestycji, tych wydatków majątkowych i, i na pewno tych inwestycji nie zabraknie. Ponad miliard sześćset, jeśli chodzi o kwestię wydatków. Prawie siedemset milionów to same inwestycje, więc to jest znaczny, znaczny, znaczna część naszego budżetu. Przede wszystkim są to inwestycje drogowe, ale również zadbaliśmy o ochronę zdrowia, zadbaliśmy również o ośrodki, jednostki kultury, o działania profilaktyczne związane ze zdrowiem. Również mamy przed sobą olbrzymie, ważne dla nas strategiczne inwestycje, jako nasze inwestycje samorządu województwa, między innymi tak naprawdę wchodzimy w kolejny etap budowy Centrum Zdrowia Psychicznego dla dzieci i młodzieży w Ameryce pod Olsztynkiem. Również zbliżamy się do końca tej fazy projektowej, jeśli chodzi o kwestię muzeum we Fromborku, ale również jest wiele innych ciekawych inwestycji, które tak naprawdę są inwestycjami strategicznymi, które dotyczą w zasadzie każdego subregionu naszego województwa. Tu w Elblągu na pewno kwestia Canal Velo na pewno będzie miała swoje, odciśnie swoje pozytywne piętno, no ale to, na co pewnie wszyscy czekamy, no to kwestia dalszego rozwoju portu morskiego w Elblągu i, i, i no tu też być może pojawią się dodatkowe fundusze.
No właśnie, ten port. Myśli pan, że w różowych barwach jawi się przyszłość tej inwestycji?
Trudno w tej chwili to powiedzieć. Jesteśmy w przededniu spotkania i rozmowy z Komisją Europejską. Na chwilę obecną wymieniamy się dokumentami, dostarczamy dokumenty, które Komisja Europejska potrzebuje do, tej, do przeprowadzenia tej analizy. Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, pod koniec stycznia jedziemy do, do Brukseli rozmawiać i, i Zobaczymy, jakie wieści przyniesiemy z Bruk- przywieziemy z Brukseli.
No właśnie, bo myślę, że jakby rozkwit województwa bez silnego komponentu na zachodzie, czyli bez prężnie działającego Elbląga, to, to, to byłby szalenie trudny. Jest to w końcu drugie co do wielkości miasta naszego województwa. Te wszystkie informacje od pana pozyskane w kontekście jakby gospodarczym cieszą. A czy możemy liczyć na może niespecjalne traktowanie, ale na przykład na jakąś pulę pieniędzy, która dedykowana jest na przykład rozwojowi gospodarczemu miasta w kontekście terenów inwestycyjnych na Modrzewinie, które są niewykorzystywane cały czas?
Rozwój naszego regionu bez silnego ośrodka elbląskiego jest niemożliwy. I dlatego po pierwsze zawsze mówię o tym, że chcemy dbać o to, żeby nasz region rozwijał się równomiernie, w zrównoważony sposób. Natomiast trzy silne ośrodki, jedno z nich bez całą pewnością jest Elbląg, jest tutaj liderem, jeśli chodzi o, o, o ten rozwój. I już w samym programie operacyjnym w naszym Funduszu Europejskim dla Warmii i Mazur zawarliśmy te komponenty związane z, z Elblągiem, choćby, chociażby kwestia wspomnianego wcześniej portu, czy też Z I T U M O F u elbląskiego. Tu też jest wiele milionów euro, które, które jesteśmy przekonani będą dobrze zainwestowane, które będą miały, odcisną swoje pozytywne piętno na, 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 na mieszkańcach, spowodują do, dobry rozwój, jeśli chodzi o mieszkańców Elbląga, ale również i powiatu elbląskiego i nie tylko. Również działania związane z turystyką, kulturą, ale wspieramy również Elbląg w różnych innych obszarach. Tu też jest przecież nasz szpital wojewódzki, który, którego też czekają modernizacja. Być może szpital w Elblągu również zdecyduje się na to, żeby zakupić robota Da Vinci, bo też są takie rozmowy. Mieliśmy ostatnio prezentację tego robota w naszym, w olsztyńskim, naszym również wojewódzkim szpitalu. To jest naprawdę wyjątkowa sprawa. Ale również angażujemy się w, w wydarzenia kulturalne, sportowe. Współfinansujemy również te wydarzenia. Jeśli chodzi o tematy kulturalne, no to to, czym Elbląg na pewno żyje i z czego, z czego słynie, jeśli chodzi o wszystkie wydarzenia taneczne, ale również jeśli chodzi o wydarzenia sportowe, wspieramy Start Elbląg, wspieramy również Puchar Polski w siatkówce kobiet, który ma się odbyć właśnie w Elblągu. I, i to również z naszym udziałem, więc nie chcemy budować takiej narracji dotyczącej jakby dodatkowego, dodatkowego innego traktowania, bo tak jak mówię, dbamy o to, żeby region rozwijał się równomiernie, ale bez silnego ośrodka, jakim jest Elbląg, nasze województwo nie wykorzysta swojego potencjału.
Panie marszałku, jesteśmy bądź co bądź w instytucji kultury. Wspominał pan o tej kulturze. Jak generalnie kondycja instytucji kultury w województwie? Jak, jak ją pan ocenia? Jaką taką ocenę w skali szkolnej mógłby pan wystawić?
Ta, te instytucje od jakiegoś czasu naprawdę wyglądają dobrze. Wiem, że to nie jest najważniejsze w instytucjach kultury, ale dobry, dobry, dobre wyniki finansowe w jakiś sposób to są papierkiem lakmusowym, ale przede wszystkim dobrze stoją ze względu, pod względem merytorycznym, czy to artystycznym, jeśli chodzi o teatry, czy, czy filharmonię, ale również to, co robi Światowid, czy Olsztyński C E I K, ale również wszystkie muzea. To jest naprawdę wyjątkowy, dobry poziom. Jesteśmy zadowoleni z naszych ośrodków kultury, z menadżerów, ludzi, którzy tu pracują. Pan redaktor pyta o cenę. Myślę, że te cztery plus spokojnie.
Czyli jest jeszcze lekka rezerwa, jest nad czym pracować.
Zawsze jest jakaś rezerwa, zawsze może być lepiej.
Panie marszałku, tytułem końca to spotkanie dzisiaj w Elblągu, wcześniej było w Olsztynie. Na pana mapie są jeszcze miejsca, które pan odwiedzi, aby spotykać się z dziennikarzami, a przez to docierać do mieszkańców?
Tak, tak jak w każdym roku, tak jak w tamtym roku również byli, będziemy w Ełku. W przyszłym tygodniu jedziemy spotkać się z dziennikarzami w Ełku. Generalnie staram się odwiedzać region, żeby poznać jakby opinię mieszkańców, samorządowców i zwrócić uwagę na to, jakie są kłopoty, możliwości, potencjał do tego, żeby kreować i zmieniać nasz region. Ale jeśli chodzi o spotkanie z dziennikarzami, to fakt, to fakt w przyszłym tygodniu zostało nam spotkanie. Jedziemy z przyjemnością do Ełku.
Czy te tematy poruszane przez dziennikarzy w poszczególnych miastach, one są tożsame, czy zgoła odmienne?
Inne na pewno są tematami lokalnymi. Tu w Elblągu zarówno w ubiegłym roku, jak i w tym roku była bardzo merytoryczna rozmowa, konkretne pytania dotyczące elbląskich problemów, wyzwań, pewnych jakichś refleksji, więc, więc te rozmowy są inne, tematyka jest inna, różnoraka, także z ciekawością i zawsze z ogromną przyjemnością tu przyjeżdżam.
A my z ogromną przyjemnością zapraszamy pana każdorazowo, kiedy jest pan w Elblągu, do naszego studia i mamy nadzieję, że będzie okazja, aby jeszcze porozmawiać nieraz.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy państwu bardzo. Zachęcamy do oglądania wszystkich odcinków Pasma Kultury. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pasmo Kultury.